Ten marsz jest to nasza wspólna, wielka manifestacja w obronie wolności słowa, w obronie telewizji Trwam, żeby zamanifestować e, naszą miłość do ojczyzny, naszą miłość do Boga, a jednocześnie żebyśmy byli razem, żebyśmy zobaczyli, że jest nas wielu w, i w jednej sprawie jednoczymy się, a żeby każdy z nas miał poczucie, że żyje w wolnym kraju. To jest taka właśnie potrzeba duchowa.
Przyjechałem ze Szczawnicy, z powiatu nowotarskiego. Cel to jest ten, który łączy wszystkich tu Polaków zebranych dzisiaj. Może nie wszystkich, ale przynajmniej tą część narodu, która wie, co to jest flaga biało-czerwona, co to jest patriotyzm i wszystkie te wyniesione kiedyś i przez nasze pokolenia wybudowane, te wszystkie związane z naszą historią i patriotyzmem idee.
Myśli pan, że może coś zmienić te, tego typu demonstracja?
No, jak nie będziemy demonstrować, nie zmienimy nic.
Dziękuję panu bardzo. Czy mógłby z imienia pan się przedstawić naszym widzom?
Jan Hamerski.
Dziękuję bardzo, miłego dnia życzę.
Uważam, że my jesteśmy w sytuacji zagrożenia, zagrożenia wolności, no wolności słowa już dawno nie ma, to widać po, nawet po publicznej telewizji. E, Nie ma, moim zdaniem sypie się suwerenność Polski od ponad dwóch lat. No i to jest naturalne, że ludzie w takiej sytuacji się mobilizują.
A jakie skutki może przynieść ten marsz?
No przede wszystkim możemy się policzyć, zobaczyć. Ja myślę, że dlatego my organizujemy protest namiotowy, a najpierw taki protest mający za zadanie, za, za zadanie wymusić na dziennikarzach rzetelną relację z marszu, e, który rozpoczyna się za chwileczkę o godzinie jedenastej na Placu Powstańców Warszawy. E, bo ja myślę, że marsz to za mało, że ta władza to są, to jest po prostu... Ona pokazała, jeśli, jeśli to był zamach na prezydencie polskim, to był akt agresji, e, który skutkował eliminacją głowy państwa. I w ślad za tym natychmiast były działania bardzo zorganizowane, sprawne działania e, wprowadzania wpływów, rozszerzania wpływów rosyjskich w Polsce. I, e, I tak jak mówię, to jest sytuacja zagrożenia bytu państwa polskiego. I my musimy się mobilizować odpowiednio do zagrożenia. Marsz to za mało. Ta władza to są gangsterzy po prostu. Jeśli to był zamach, to to są gangsterzy.
Szanowni Państwo, drodzy zebrani, mamy jedno, mamy siłę. Te ogromne tłumy to jest siła.
To znaczy, że Polska się przebudziła. Że się przebudziła i że coraz to nowe grupy, coraz więcej Polaków będzie się budziło. Przebrała się miarka. Przebrała się miara zła, którą mamy w Polsce. I my, Polacy, polscy patrioci, mówimy nie.
Solidarność! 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 Solidarność!
Nie zamieraj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce masz.
To jest protest upominający się o wolność słowa w Polsce i protest, który ma za zadanie wymusić na dziennikarzach telewizji publicznej rzetelną relację z marszu, który za chwileczkę się odbędzie. Próbkę cenzorskich zapędów tej telewizji mieliśmy wczoraj w głównym wydaniu wiadomości, nie było nawet wzmianki o marszu. I my się przeciwstawiamy i my nie pozwolimy na tak gigantyczną propagandę władzy, którą uprawia telewizja publiczna. Bardzo dziękuję, że tutaj Państwo przyszliście. Witam wszystkich serdecznie. Witam pana Wojciecha Reszczyńskiego i pana Tomasza Sakiewicza. Bardzo dziękuję też, że tutaj są z nami. Wydaje mi się, że sam fakt, że tutaj przyszli, to świadczy o klasie samej w sobie. I Państwa również witam. Bardzo dziękuję, że przyszliście. Żądamy rzetelnej relacji z marszu, wielkiego protestu, który jest oskarżeniem władz o kneblowanie społeczeństwa.
T V P! Nie kłamcie!
T V P! Nie kłamcie! T V P! Nie kłamcie! T V P! Nie kłamcie! T V P! Nie kłamcie! T V P! Nie kłamcie! T V P! Nie kłamcie! T V P! Nie kłamcie! Zejdźcie tutaj do nas i przestańcie kłamać! Czekamy dziesięć minut, w przeciwnym razie to my pójdziemy do was. T V P! Nie kłamcie! T V P! Nie kłamcie! T V P! Nie kłamcie! T V P! Nie kłamcie!
Cenzor! Nie kłamcie!
Kraśko cenzor! Kraśko cenzor! Kraśko cenzor! Kraśko cenzor! Kraśko cenzor! Kraśko cenzor! Kraśko cenzor!
Gdzie jest, gdzie jest obecna Mysia?
W której znajdował się Urząd Kontroli Publikacji i Widowisk. Gdzie jest komitet polityczny, propagandowy, który steruje wiadomościami, steruje T V N-em? Jeżeli Państwo oglądacie te programy informacyjne, wszystkie są identyczne. Dokładnie ta sama kolejność, te same tematy, to samo słownictwo i te same komentarze. Dlatego uważam, że komitet sterujący wiadomościami w trzeciej R P, wiadomościami telewizyjnymi, powinien się ujawnić. Mamy demokrację, powinien podać swoje nazwiska, miejsce, siedzibę, byśmy mogli się z nimi skontaktować i porozmawiać. Jako dziennikarz telewizyjny i radiowy, który zaczynał program Wiadomości, protestuję już od dwudziestu lat przeciwko takiemu dziennikarstwu, które nie zajmuje się informacją, tylko propagandą. Łączy wszelkie gatunki dziennikarskie, a dominuje felieton najczęściej tendencyjny. Nie może być tak w wolnym kraju, chociażby wczorajszy dzień podaję jako przykład, kiedy wolni Polacy obchodzą święto Państwa Podziemnego i odbywa się uroczystość przed Sejmem, na którym, na której spotykają się kombatanci, akowcy, spotyka się młodzież, to ten program ci dziennikarze nadają felietony o grzybobraniu. I tak jest codziennie. Banialuki, prymitywne tematy, głupawe komentarze, głupawe felietony, a nic o prawdziwym, autentycznym, realnym życiu, które nie jest proste dla wielu ludzi. Likwidowane są szkoły, urzędy, zakłady pracy, kraj jest skorumpowany. Tych tematów, tych tematów oczywiście się nie porusza. Dlatego dzisiejszy ten marsz jest marszem nie tylko w obronie wolnych mediów i telewizji Trwam, ale też w obronie ludzi wyrzucanych z pracy, wyrzucanych z mieszkania w Gdańsku. Jednym słowem jest to marsz, spotkanie wolnych Polaków, którzy zawiązują dzisiaj swoistą konfederację ludzi sumienia. Tyle ode mnie.
Zapraszam pana Tomasza Sakiewicza.
Witam serdecznie. Należę do tych, którzy zostali wyrzuceni z radia i z telewizji w ostatnich latach, tak jak wielu moich kolegów. Anity Gargas, Janek Kopyszalski zniknął na chwilę, potem go przywrócono. Wyrzucono Kasię Hejkę z radia. Wyrzucono bardzo, bardzo wielu dziennikarzy Gazety Polskiej, jak Asię Lichocką. I wielu, wielu, którzy potem przyszli do nas pracować. Jacka Sobalę. Jacek Sobala został wyrzucony dlatego, że powiedział, że po, walidarstwo w Polsce musi się skończyć.
Bardzo wielu wzięło to do siebie i Jacek stracił pracę. Ale są też y, dobre wiadomości. Okazuje się, że Telewizja Polska bankrutuje. Nie jest to dobre, że ktoś bankrutuje, nawet Telewizja Polska. Ale dobre jest to, że już Polacy nie chcą płacić za to, żeby być oszukiwani. Im się skończyły pieniądze, bo Polacy nie chcą kłamstw. Polacy chcą prawdy i dlatego nie płacą abonamentu. Dlatego reklamodawcy, mimo tego, że mają wsparcie rządu, nie chcą tu dawać tyle reklam. Powoli się wszyscy wycofują z tego, bo kłamstwo przestało być atrakcyjne. I to jest miara tej zmiany, która się dokonała. Patrząc na wyniki oglądalności, i to jest druga dobra wiadomość, w tej chwili jest tyle samo pewnie widzów, co pracowników tej instytucji. Oni sami dla siebie tworzą tą telewizję i są szczęśliwi, że mogą się oszukiwać. Niech sobie też nadadzą, że dostali pensję, bo wkrótce tych pensji dla nich nie starczy. Z kłamstwa już żyć się nie da. Ale jest dobra strona. Możecie żyć z prawdy. My was tu zapraszamy. Tu jest ta Polska prawdziwa. Tam jest ta Polska zamknięta za murem kłamstwa. Jak będziecie mieli odwagę przekroczyć tą barierę, zobaczycie, jak tu jest pięknie. Tu się oddycha normalnym powietrzem. Tu jest Polska, a z Polską jest Gazeta Polska. Szanowni, Szanowni Państwo, zaprośmy wszystkich z telewizji do nas, a jak nie, no to odwiedźmy ich, opowiedzmy im, jak to jest być wolnymi, jak to jest czuć się swobodnie, jak to jest mówić prawdę, jak to jest, kiedy na kamerze nie trzeba żadnej nakładki, która pomniejsza ilość zwolenników, przeciwników, a powiększa tych, którym się podlizują. Niech, niech zobaczą, niech zobaczą, jak to jest, kiedy po prostu daje się prawdę. Oni może tego już zapomnieli, może tego nie potrafią. Tam żyje jeszcze duch Urbana Szczepańskiego. Niech przyjdą, zobaczą, kiedy y, można zrobić normalną telewizję. Niewielką telewizją internetową potrafiliśmy przyciągnąć y, dużo, dużo więcej widzów niż ich zakłamane programy. Nasze, nasze filmy, Mgłę, y, Pogardę y, i wiele, wiele innych, które nakręciliśmy, ogląda, oglądało miliony ludzi. Żadna produkcja telewizyjna w tej chwili nie jest tak oglądana. Oni już nam przestają być potrzebni, ale my im ciągle jesteśmy potrzebni. To my ich możemy uratować. I musimy im pomóc obudzić się do prawdy. Bo to jest kolejne pokolenie zmarnowanych dziennikarzy, którym złamano kręgosłupy, których nauczono kłamać i którym powiedziano, że dla władzy można wszystko.
To władza jest dla nas. W normalnym kraju to dziennikarze kontrolują władzę. Ten kraj jest nienormalny, bo to władza kontroluje dziennikarzy. Musimy przywrócić w Polsce normalność i odzyskać ten kraj dla normalnych mediów, dla normalnej prasy, dla normalnej telewizji. Telewizja publiczna to nie jest telewizja rządowa. To jest telewizja nasza, nas wszystkich. Jeżeli podlizują się rządowi, zdradzają demokrację. Bo telewizja jest od tego, żeby rząd kontrolować. Ta okropna zdrada, której dokonali w swoich sercach i sumieniach, zniszczy też ich samych, zniszczy im życie i zostanie im to już tak jak wszystkim, którzy tworzyli telewizję w stanie wojennym. Mają ostatnią chwilę, żeby się z tego wycofać. Mówcie prawdę, pokazujcie prawdę, bo prawda naprawdę wam się opłaci. Wy, wy z tą prawdą zajdziecie dużo dalej niż z tymi kłamstwami. Zapraszamy do nas.
Redaktor Sakiewicz ma absolutną rację, tym ludziom trzeba pomóc, tym bardziej, że są to ludzie młodzi, którzy nie powinni pamiętać tamtej telewizji, tamtego dziennika telewizyjnego, tych dziennikarzy ubranych w mundurze, tych wszystkich partyjnych propagandzistów, do których zwracano się, towarzyszu redaktorze. Tym młodym ludziom trzeba pomóc, żeby nie musieli potem w poradni zdrowia psychicznego mówić: panie doktorze, co innego mówię, co innego słyszę i co innego widzę.
Przestańcie kłamać! Przestańcie kłamać! Przestańcie kłamać! Przestańcie kłamać!
Szanowni Państwo, tak właśnie wygląda dzisiaj telewizja polska. To jest jej podstawowa scenografia. Policja, kajdanki, pałki, tak się teraz realizuje programy. Zastanawiam się, zastanawiam się, czy dziennikarze też z tyłu mają policjantów, kogoś, kto im pałką poprawia teksty, przy, przypomina, jak należy kajdankami zrobić dobry program. Może, może, może gazem łzawiącym umaja im cerę. Czy tak właśnie ma wyglądać telewizja publiczna? Przyjrzyjmy się, ten widok od stanu wojennego nie towarzyszył żadnej polskiej telewizji. Tak dzisiaj wygląda telewizja publiczna.
Czy będzie teleradek?